A wiecie, że tak sobie chodzę i nie wiem, co zrobić? O kurde, Enderman. Katastrofa, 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 katastrofa. Dobra, może zaczniemy odcinek od ścięcia drzewka. Będzie najlepszy pomysł. Ogólnie jak wam żyćko mija? O kurde. To mogło skończyć się źle, pomimo że i tak, i tak mam tego dziwnego buga. Tak, to jest zwykłe drzewo. Trzeba będzie dzisiaj się wziąć za budowę chałupki. Bo nadal jeszcze w pierwszym odcinku już powinienem wybudować chałupkę, ale był zbyt krótki na to. I wiecie sobie, co pomyślałem? <clears throat> Żeby ją zrobić po prostu z jedną ścianą szklaną, drugą już zwykłą, ale wątpię, żeby od razu zrobić magazyn. To chyba by było niepotrzebne, skoro i tak, i tak mam mało rzeczy. O, co? Co? Jak widzicie, mam 8 wełny, wczoraj miałem tylko dwie. Bo po prostu nie chciałem was zanudzać szukaniem owcy. A na tej wyspie są wilki, czyli często tutaj ginie wełna. No i widzicie, znowu ten bug. O, to mi się przyda. O, czy ktoś... Nani? Aha, okej. Nie moja strata. O, kto tylko dam... Zapomniałbym. Wklikuję na ekran kilka razy tylko dlatego, bo mam cały czas mechanikę z Mastercrafta. Jeśli nie wiecie, co to za gra, to gra, w której trochę łatwiej jest uproszczona, bo jest coś takiego jak moc klonowacji. Jakbym wam mógł pokazać, to bym wam pokazał, ale nie gram multiplayer.
O. Teraz skraftujemy łóżko. Jej łóżko. Ogólnie przeczekałem tę noc. Ale łóżko chciałem skraftować na odcinku. Czasem tu by się wziąć za ten domek. Nie wiem, dobra, na razie zrobimy taką kanciapę, żeby było gdzie mieszkać. Mam kobel, mam drewno przy sobie, okej. To jeszcze robimy tak, tak. I wykupujemy trochę dirta. Już 3 minuty, a ja zaczynam budować. Potem udoskonalimy naszą bazę na level drugi. Oczywiście potem ją powiększymy. Zachowujemy się jak każdy progracz XD. XD zachowujemy się, zachowuje się jak każdy progracz, który nie chce zaczynać od domu. Walnę sobie na razie czego. Co? Nani? Dirta mi zabrakło? Dobra, w miarę mam wyrównany przynajmniej ten pod drugi dom, który może pojawi się jeszcze jutro. O kurde, będę umierać z głodu, ale jak z tym ważniejszy jest domek. Jej, mam taki ładną kanciapę. No. Czekajcie, przyciszę trochę. Będę mówić głośniej. Kurde, zapomniałem, że mam baga. Nie muszę bić z miecza. Aha, tu mam masę jedzenia, okej. Pieczona baranina jest. Ale jakim cudem nie dostałem? W sumie nie dostałem. Tylko że zjadłem to mięso. Ok. To sobie też coś zjemy. Wiecie, o czym teraz myślę? Trzeba zrobić farmę, żeby mieć co jeść.
Trzeba ściany wyrównać i wszystko, ja ci ile będzie pracy. Nie, w sumie mogę sobie dom zrobić mniejszy XD. O, wszystko sobie tu wyrównamy. Pod następny odcinek będzie tu już bardzo ładnie. Będzie the by the way. O nie, oh man. Czy ty, creeperze, szłeś w moją stronę? Gdzie ten creeper? Czemu z tej odległości? Przecież on jest jakiś kilometr ode mnie. Fu. To było naprawdę to zabijanie na jednego hita jest czasem tak mocne. Nie pytajcie się jak coś, ile gram w Minecrafta. Może z 3 lata już gram? Nie wiem, może gdzieś około tego. Kurde, tym razem mi się już mniej stresuje, jej. Dobra, jak to wygląda? Dobrze, dobrze. Ta dziura mi bardzo przeszkadza. Poskraftować sobie jakieś pochodnie. Pochodniuszki. Chyba idealnie starczy. Nie, nie starczy na wszystkie okna i drzwi. Zmiota. Zmiota. Dobra, jest. Nic mi tu nie przeszkodziło. No nie, jednak starczy. To naprawimy rano. Pewnie zrespię się w ścianie gdzie indziej. Oj. O nie. Kurde.
Przepraszam za dźwięki w tle, jak coś. Jeśli będzie jakieś słychać. No, spróbuję jakąś muzyczkę po prostu dać. Ok. To coś jeszcze robimy w tym odcinku? Już 9 i tajni znowu będzie się z kilka godzin wysyłać. By the way, co? Że co? Co ty tu robisz? Ok, to chyba będzie już bajo. Bajo, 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 bojo. Pa. Pa, pa.